Możesz przestawić to coś, bo zagrodziłeś drogę?
Zaraz moment, tak? Dobrze?
Nie moment, ja jadę po dziecko.
Niech pan nie krzyczy. Dobrze.
No to przestaw to!
Niech się pan uspokoi.
Kurwa, komandosi, kurwa, z Nawarony.
Piszę, podać numer domu, ale niech pan nie krzyczy.
No nie piszę, nakleić ci karnego kutasa, kurwa.
Niech pan nie krzyczy.
To przestaw to.
Niech pan nie krzyczy.
To przestaw to, komandosie. Ja nie jestem komandosem, a ty się zachowujesz jak komandos.
Bo może jestem.
No jesteś, kurwa. Kurwa, książę, kurwa, z bajki. Karny kutas. Za złe parkowanie. No zapisz sobie. No to dobrze. Nakleiłem karnego kutasa za parkowanie na trawie.